Niedziela zawsze była moim ulubionym dniem. To był dzień, w którym mój mąż Daniel i ja zrelaksowaliśmy się, obiady z przyjaciółmi były świetną zabawą, a nawet piłka nożna, której nie lubiłem, stała się zabawą, zawsze mieliśmy w domu dobrego grilla. Tej niedzieli, jako że był to finał mistrzostw, mój mąż był szczególnie podekscytowany. Lukas, najlepszy przyjaciel Daniela, przyszedł na mecz w swojej tradycyjnej koszulce piłkarskiej. Wisła Kraków. Minęło trochę czasu, odkąd się spotkaliśmy i ilekroć byli razem, słychać było te krzyki, jakby byli na stadionie. Po zwycięstwie swojej ulubionej drużyny Lukas i Daniel byli zachwyceni, podekscytowanie było tak duże, że odtwarzali filmy z czterema bramkami zdobytymi przez drużynę, śmiali się i ściskali się nawzajem. Świetnie się bawiłem z obydwoma. Lukas był zawsze zrelaksowany i uśmiechnięty, bo był bardzo przystojny, zawsze robił furorę wśród kobiet, ale nigdy nie lubił poważnych zobowiązań. Nie mogłam zaprzeczyć, że był bardzo atrakcyjnym mężczyzną. Mój mąż ponownie rozpalił grilla, a Łukasz i ja siedzieliśmy rozmawiając i pijąc piwo. Jest bardzo zabawny, poza tym, że przystojny, to też opowiadał dowcipy, które wywoływały u mnie niekontrolowany śmiech. Wtedy Daniel odebrał telefon. To był jego ojciec, najwyraźniej miał problemy z samochodem, a mój mąż wiedział, że mój teść nie przepada za samochodami. Daniel poszedł pomóc ojcu. Łukasz zaproponował, że mu towarzyszy, ale stwierdził, że nie ma takiej potrzeby. Mój teść był już stary, miał pewne problemy zdrowotne i nie był zbytnio zainteresowany utrzymaniem samochodu. Daniel pożegnał się z nami, mówiąc, że zajmie to około czterdziestu minut i że zaraz wróci, aby kontynuować grillowanie. Na początku mi się to nie podobało, ale w końcu zrozumiałem. Pocałował mnie i pożegnał się z Łukasem, wychodząc w pośpiechu. Lukas i ja zostaliśmy, piliśmy piwo i rozmawialiśmy. Kontynuowaliśmy grillowanie, ale atmosfera się zmieniła. Myślę, że to był sposób, w jaki Lukas na mnie patrzył, albo to, że byliśmy sami, ale poczułam coś, czego nie czułam wcześniej. Mięso piekło się na grillu, Łukasz podszedł do mnie. Rozmawialiśmy o różnych życiowych sprawach, ale w każdym słowie było coś naładowanego energią. W pewnym momencie dotknął mojego ramienia, dreszcze i gęsia skórka były natychmiastowe. Patrząc mi w oczy, pochwalił mnie, a ja posłałam nieśmiały i nerwowy uśmiech. W obecności tego czarującego mężczyzny podziękowałam mu, starając się ukryć zdenerwowanie. W pewnym momencie ucichliśmy. Zauważyłam, że podszedł jeszcze bliżej i zanim zdążyłam się odsunąć, doszło do pocałunku.
To był intensywny pocałunek, pełen pożądania, który sprawił, że zapomnieliśmy, gdzie jesteśmy. Jego ciało było ciepłe, kiedy przyciągnął mnie bliżej, byłam posłuszna jak magnes. Po dłuższym czasie udało nam się rozdzielić, moją reakcją było wypicie całej szklanki piwa. Co robimy? Pomyślałem. Staliśmy naprzeciw siebie. Poczucie winy było tak duże, że nie wiedzieliśmy, co powiedzieć. Pod wpływem impulsu pobiegłam do kuchni, a on za mną. Patrzył na mnie dalej i ponownie podszedł do mnie. Złapał mnie za ręce i oparł o stół. Powiedziałem, że ta sytuacja jest niewłaściwa. Spojrzałam mu mocno w oczy, wyciągnęłam rękę i pogłaskałam go po brodzie przypominającej drwala. Lukas był stanowczy, silny, gorący i pulsujący. Po raz kolejny nie mogłem się powstrzymać. Jego spojrzenie, jego ciężki oddech, nigdy nie widziałam tak głodnych oczu, wyglądaliśmy jak jedno. Pozwólcie na tę wielką radość. Wszystko, co było na stole, rozsypało się na podłogę. W tamtym momencie byłam prawdziwą kobietą. Gdy euforia minęła, zrobiłem wszystko, co mogłem, aby uciec od tej sytuacji. Poszedłem do swojego pokoju, próbując się uspokoić. Gorąca kąpiel rozgrzała jego ciało, ale nie była w stanie zmyć poczucia winy i zamętu, jakie odczuwał. Daniel spędził półtorej godziny poza domem. Kiedy wrócił, w domu panowała cisza, nawet mięso paliło się na grillu. Na końcu podwórza stał Lukas, wyraźnie nieswojo. Usłyszałam, jak Daniel pytał o mnie, a Łukasz odpowiedział, że poszłam wziąć prysznic. Daniel wszedł i zastał mnie schodzącą po schodach z wciąż mokrymi włosami. Wydawał się odetchnąć z ulgą, kiedy mnie zobaczył. Jak się ma twój ojciec? Zapytałem, starając się, żeby zabrzmiało to normalnie. Nic mu nie jest, potrzebuje tylko nowego samochodu, odpowiedział, obejmując mnie i całując. Drżałam, przytulając go. Mijały tygodnie i ilekroć Daniel chciał zaprosić Lukasa lub nawet innych przyjaciół, wymyślałam wymówkę, że chcę spędzić więcej czasu tylko z nami dwoma. Na początku rozumiał, ale jeszcze kilka razy kwestionował moje postępowanie. To była tortura. Ponosiłam konsekwencje swoich czynów, czego żałuję. Czasami ulegamy pragnieniom i płacimy za to. To był mocny cios, który rozdzierał mnie od środka. Problem został stworzony. Co mam zrobić, żeby po tym wszystkim ruszyć do przodu? Subskrybuj kanał, skomentuj i udostępnij film.